Ja ci powiem, jak poderwać. Idziesz tak. Idziesz tak, sobie masz do tyłu rączki, nie? Idziesz. Tu jest dziewczyna na górze, nie? Mówisz, co tam? Ona mówi do ciebie spadaj, mówi, nie? Ja mówię do niej, chcesz być moją dziewczyną? Nie. Nie, co? Ja ci powiem, jak poderwać. Idziesz tak. Idziesz tak, sobie masz do tyłu rączki, nie? Idziesz. Tu jest dziewczyna na górze, nie? Mówisz, co tam? Ona mówi do ciebie spadaj, mówi, nie? Ja mówię do niej, chcesz być moją dziewczyną? Jak poderwać? Wiem, jak poderwać. Ona mówi, zasubskrybuj mój kanał.